Pierwszy raz w Kołobrzegu, pierwszy raz na festiwalu filmowym. Jak wrażenia?
W Kołobrzegu trzeci raz, ale pierwszy raz na festiwalu filmowym. Po prostu pierwszy raz przyjechałem tu z moim kolegą po drugim, to po drugiej klasie liceum. Przyjechaliśmy na pierwsze wakacje sami i to był zupełnie inny Kołobrzeg, ale wtedy pamiętam tylko, że byłem na koncercie Krzysztofa Klenczona, który niestety później zginął i to było dla mnie niesamowite przeżycie. Później byłem tu trzy lata temu, czy cztery lata temu jako tenisista na turnieju tenisowym, <laughs> a bo jest to moją gdzieś tam pasją. A teraz zaczynam moją karierę filmową od pierwszego festiwalu filmowego. I to pierwszy festiwal w Kołobrzegu, także to będzie też pamiętne.
Niewątpliwie to coś znaczy. A gdzie się pan czuje najlepiej? Warszawa, Nowy, Nowy Targ, Kraków, czy może miejsce oświadczyn, Poznań?
W tej chwili Warszawa, w tej chwili Warszawa, bo jak już kiedyś tu wspomniałem i wspominam zawsze, ta Galicja, pomimo tego, że dwadzieścia siedem lat mieszkałem w Krakowie, cztery lata tam studiowałem i, i ciągle wychodzę na pole, nie na dwór. W Warszawie też wychodzę na pole, bo to jest znamienite, że my z południa wszyscy wychodzimy na pole, nie na dwór. I w Warszawie, pomimo że ją uwielbiam i w tej chwili chyba bym już nie zamienił innego na inne miasto, chyba że na Nowy Jork.
E, właśnie, kariera filmowa. E, ostatnio w dwa tysiące siedemnastym albo osiemnastym wypuszczono film e, o ojcu fanatyku wędkarstwa. Ciężko było się e, wczuć do tej roli?
Tu jakby miałem takie łatwiejsze zadanie, bo ja lubię, jak mnie ktoś akceptuje i Michał, reżyser, po prostu od razu przyszedł, że to jest rola dla mnie i rok pracowaliśmy nad tą rolą. On przyjeżdżał do Warszawy, rozmawialiśmy na tym, na ten temat. Dla mnie to było fascynujące, dlatego że, że ta pasta, na której podstawie powstał ten film, dla mnie nie, nie jest to jakby tylko parodią takiego życia. To, to też jest dla mnie, przede wszystkim starałem się oprzeć tę rolę na temat relacji. Relacji właśnie mojego pokolenia do moich synów, moich córek. I tam jest to, to pęknięcie takie, gdzie, gdzie mnie to fascynowało w tej pa- paście. Z Michałem mamy dalsze plany i, i serialu, i nowego filmu, dwóch nawet filmów, e, także myślę, że to się wszystko ziści. E, szkoda, że się tak porobiło z tą pastą e, i, i z fanatykiem, że przez różne nieporozumienia z producentami ten film nie trafił na festiwale, e, tylko jest w internecie, ale dzięki Bogu e, jest bardzo popularny i teraz nawet przebił moją popularność już serialową, i, <laughs> i, bo młodzi ludzie oglądają relacje i filmy w internecie i teraz już często mnie młodzi ludzie postrzegają jako tego fanatyka. A nawet ostatnio byłem w Holandii i w Londynie i gdzieś tam Polacy, którzy tam mieszkają, już ten film tylko gdzieś tam oglądają.
E, szykują się może jakieś filmy e, w przyszłości? Pokroju może Zacisza z dwa tysiące siedemnastego?
No właśnie, no, no właśnie, Zacisze to był mój pierwszy krótki horror <laughs> z Bartoszem Kowalskim. Teraz e, i myślę, że mi się uda, może e, zrobimy na tyle interesujący ten następny horror już pełnometrażowy, który teraz zaczynamy, że trafi na festiwal suspensu tu w Kołobrzegu w przyszłym roku. E, nie mogę jeszcze opowiedzieć, o czym on będzie, ale jest to pierwsze kino tak typowo gatunkowe, bo wtedy nawet te Wilczyce czy coś tam, to były takie troszkę nie do końca kinem gatunkowym, a to będzie pierwszy horror polski gatunkowy. Też premierę będę miał w, w takiego filmu komediowo-sensacyjnego Raz jeszcze raz w, w październiku albo we wrześniu. W październiku też premiera, gdzie zagrałem też duży, dużą epizod, można powiedzieć, kucharza w Legionach. To będzie film Legiony. Zagrałem też u Jana Komasy w nowym filmie też taką rulkę. No tak myślę, że ten czas filmowy do mnie się zbliża. Teraz gdzieś skończyłem moją przygodę z Teatrem Państwowym i myślę, że będę miał więcej czasu dla filmu, ale też może reżyserzy będą mnie bardziej postrzegać, ale też widzę, że młodzi reżyserzy zupełnie inaczej mnie zaczęli postrzegać. Zaczę-, zacząłem dostawać role właśnie gangsterów <laughs> jakichś, czy bardzo trudne psychologiczne role.
A wracając do tej serialowej, słynnej postaci, miewa pan żal do Ryśka?
Nie, nie, a, absolutnie nie, nie mam żalu. Kiedyś się może miałem troszeczkę, że, że się zgodziłem, że e, po prostu to tyle trwało, e, że musi, musiałem się z tym, czego nie lubię, uporać z moją popularnością. E, no nie, nie jestem, nie mam takiej psychicznej konstrukcji, że mi jest z tym łatwo. I troszkę miałem wtedy żal, ale teraz stwierdziłem, że też dużo dostaję zwrotnych informacji, że ile ten serial też zrobił w życiu dobra, a przecież o to chodzi, żeby to dobro gdzieś tam w tym życiu podtrzymywać, a nie tylko zło.